Witamy w kolejnym odcinku naszego vloga. Z tej strony Agnieszka
I Ola. Ja zawsze najbardziej się cieszę, gdy Casada zaskakuje Was kolejną nowością.
Tak, dzisiaj opowiemy Wam o nowym fotelu masującym Betasonicu 3.
A jest o czym opowiadać. To bardzo dobry fotel. Zaawansowane cudo w przystępnej cenie.
I do tego jest przepiękny, w całości wykonany z materiałów, dostępny aż w trzech wersjach kolorystycznych.
Poza tym jest niewielki. Idealnie sprawdzi się do mniejszych wnętrz, a rozsiadając się w nim każdemu będzie wygodnie, ponieważ został idealnie dopasowany nawet do osób wyższych. Dodatkowo jest szerszy w ramionach, także barczyści panowie, mamy coś dla Was. A podnóżek tego fotela możecie wypchnąć, aby idealnie dopasować do długości Waszych nóg.
Betasonic 3 posiada aż 15 różnorodnych programów masażu. Każdy znajdzie coś dla siebie. Są tutaj programy wspomagające regenerację po wysiłku fizycznym, czyli coś dla mnie, masaże skupiające się na poszczególnych partiach ciała, masaże relaksacyjne, a nawet masaż tajski.
I możemy sobie ustawić aż 5 poziomów intensywności masażu, żeby idealnie dopasować masaż pod siebie. Czy mamy ochotę na masaż delikatny, czy też na bardzo intensywny, Betasonic to wszystko dla Was zrobi.
Masaż obejmuje cały kręgosłup, od karku aż głęboko za pośladki. Betasonic 3 pracuje w technologii 3D. Oznacza to, że pracuje góra-dół, na boki oraz przód i tył. Ten fotel posiada również poduszki powietrzne rozmieszczone na całej długości fotela, w ramionach, przedramionach, biodrach, łydkach oraz stopach.
A poduszki powietrzne wykonują masaż kompresyjny, czyli uciskowy, który ma na celu stymulować przede wszystkim pracę układów krążenia krwionośnego i limfatycznego. Pomaga również zniwelować zastoje, obrzęki oraz uwalnia od uczucia ciężkości.
Olu, nie zapomnijmy o stopach, ponieważ Betasonic 3 posiada masaż stóp nie tylko poduszkami kompresyjnymi, ale również specjalnymi rollerami, które odprężą i rozluźnią zmęczone mięśnie śródstopia, a także pomogą zlikwidować obrzęki i opuchliznę. Dodatkowo na wysokości kostki, w okolicach pięt zostały zamontowane specjalne głowice, by troskliwie zadbać o tę część stopy.
Betasonic 3 został wyposażony w funkcję ogrzewania w okolicach pleców, która działa w sposób zintegrowany z masażem. Podczas sesji masażu specjalne strefy grzewcze w oparciu fotela emitują delikatne, równomierne ciepło. Temperatura została zaprogramowana tak, aby skutecznie rozluźniać mięśnie, wspierając działanie głowic masujących.
Pozycja Zero Gravity to jedna z najbardziej cenionych funkcji w fotelach masujących. Ciało układa się w niej w sposób, który równomiernie rozkłada ciężar i odciąża kręgi lędźwiowe. To ogromna ulga dla osób z bólem pleców lub napięciem mięśniowym.
A Betasonic 3 posiada aż 3 pozycje Zero Gravity.
W tym fotelu nie musicie zdawać się tylko na programy automatyczne. Możecie też skorzystać z ustawień manualnych, czyli wybrać ulubioną technikę masażu, wyregulować jej intensywność, prędkość, a nawet szerokość rozstawu głowic masujących. Możecie też wybrać obszar masażu, jeżeli najdzie Was ochota na masaż tylko karku albo tylko odcinka lędźwiowego.
Betasonic 3 posiada bardzo prosty pilot w języku polskim i podręczny panel sterowania, który umożliwia wygodne korzystanie z podstawowych funkcji bez konieczności używania pilota głównego.
Na panelu znajdziesz włącznik zasilania, pokrętło regulacji pozycji fotela, przycisk pauzy, bezpośredni dostęp do automatycznych programów masażu, włącznik, wyłącznik funkcji takich jak ogrzewanie i kompresja, przycisk wyboru obszaru masażu i przycisk ustawień manualnych. Dzięki panelowi szybkiego dostępu możesz łatwo dostosować sesję masażu do swoich potrzeb.
Betasonic 3, tak jak wszystkie fotele marki Casada, posiada autorską aplikację Braintronics zaprojektowaną specjalnie, by zrelaksować zestresowany umysł. Opiera się ona na audiostymulacji fal mózgowych. Oznacza to, że za pomocą dźwięków o określonych częstotliwościach stymulujemy umysł, aby zaczął wytwarzać zrelaksowane fale mózgowe. Audiostymulacja połączona z delikatnym, kojącym masażem to prawdziwy plaster na Wasz stres.
Podczas masażu możecie również posłuchać swojej ulubionej muzyki, ponieważ Betasonic 3 ma wbudowane głośniki Bluetooth. A na dziś to już wszystko. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie kciuka w górę.
A jeżeli nie chcecie pominąć kolejnych odcinków, zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia. Pa, pa!
Pa, pa!